Wysłuchajmy ogłoszeń duszpasterskich na dzisiejszą 26. Niedzielę Zwykłą. W tym tygodniu w liturgii Kościoła jutro wspominamy świętego Wacława Męczennika, we wtorek obchodzimy święto świętych Archaniołów Michała, Gabriela, Rafała. W środę wspomnienie świętego Hieronima, prezbitera i doktora Kościoła, w czwartek świętej Teresy od Dzieciątka Jezus, dziewicy i doktora Kościoła, a w piątek wspomnienie świętych aniołów stróżów. Solenizantom i jubilatom tego tygodnia składamy najlepsze życzenia, a szczególnie w tym tygodniu siostrze Rafaeli katechetce, która we wtorek będzie obchodzić swoje imieniny. Życzymy siostrze wielu Bożych łask w życiu zakonnym, a także opieki Matki Najświętszej i Świętej Jadwigi w pracy katechetycznej dla naszej wspólnoty. Zebranie rodziców dzieci z klas trzecich przygotowujących się do pierwszej Komunii Świętej odbędzie się jutro, czyli w poniedziałek 28 września o godzinie 18:30 w kościele. Rozpocznie się mszą świętą, następnie konferencja, a później spotkanie z katechetami. W tym tygodniu przypada pierwszy czwartek, piątek i pierwsza sobota miesiąca. W czwartek spowiedź od 18:00, w piątek od 16:30. O 17:00 w piątek msza święta dla dzieci, później adoracja, nabożeństwo do Najświętszego Serca Pana Jezusa i msza święta wieczorna. W sobotę zapraszamy chorych na mszę świętą o godzinie 11:00. Wspólnota Chrystus na Krowodrzy gorąco zaprasza na kolejny cykl comiesięcznych adoracji Najświętszego Sakramentu. Pierwsza adoracja będzie miała miejsce w najbliższy czwartek, 1 października o godzinie 19:00 tutaj w Głównym Kościele. Następne spotkania modlitewne odbywać się będą co miesiąc w kolejne pierwsze czwartki miesiąca. Wszystkich, którzy chcieliby aktywnie włączyć się w tworzenie tego dzieła, prosimy o kontakt z opiekunem wspólnoty, księdzem Dariuszem Burdą. Od czwartku zapraszamy na nabożeństwa różańcowe, które będziemy odprawiać codziennie o godzinie 18:00. W przyszłą niedzielę zespół charytatywny będzie zbierał ofiary do puszek na kuchnię Świętej Jadwigi dla ubogich. Centrum Kultury Świętej Jadwigi przypomina, że trwają jeszcze zapisy na zajęcia pozalekcyjne dla dzieci i młodzieży. Szczegółowe informacje na plakacie i ulotkach. Prośmy o Boże miłosierdzie dla naszych parafian, którzy w tych dniach odeszli do wieczności. Są to świętej pamięci Alicja Buczek ze Stachiewicza 47 i Krystyna Kozub z Krowoderskich Zuchów 25. Dobry Jezu, a nasz Panie, dobry Jezu, a nasz Panie, dobry Jezu, a nasz Panie, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen.